Na Wspólnej, odcinek dwa tysiące siedemset osiem, Szokujące wyznanie Marka podczas rozprawy rozwodowej. Z D J C I A. Na Wspólnej odcinek dwa tysiące siedemset osiem, czwartek, pięćset siedem dwa tysiące osiemnaście, o godzinie dwadzieścia piętnaście w T V N. Danka i Marek z Na Wspólnej przez wiele lat tworzyli kochajce si par. Wszystko jednak zniszczy zdrada Zimickiego. M. Kreska czy zna skusi psi na romans zem botsz Natalii Pobbawsk Laura Breszka, Menat kreska Erk w swojej restauracji. Gdy kochanka zaż bawci Marek nie miał wyjścia, musiał powiedzieć kreska o nie o skoku w bok. Danusia debu go cierpia ba. Popadł w depresji i zaczbe pi. Odzyska bara do kreskacia dopiero gdy dziki Ewie, Ewa Gawryluk, pozna ba Janusza, Janusz Zadura. Marek skupi psi na nowej rodzinie, wychowuje z kochank syna Szymka, Dorian Zakrzewski, ale Danka te kreska idzie do przodu. W dwa tysiące siedemset osiem odcinku Na Wspólnej Zimiccy spotkaj się wezdzie na ostatniej rozprawie rozwodowej. Podczas niej Danka potwierdzi, kreska E pomiędzy a M kreska M nastąpi całkowity rozpad po kreskacia. Ku jej zaskoczeniu Marek stwierdza przed S D M, kreska E nadal j kocha i liczy, kreska E kreska ona mu wybaczy. Gdy S D zasugeruje Danusi, kreska E by mo kreska E to przez banka do pojednania, Zimicka straci nad sobą panowanie. Powie wprost, kreska E to nie mo kreska liwe, bo M ma dziecko z inną kobiet. Ostatecznie w dwa tysiące siedemset osiem odcinku Na Wspólnej Danka i Marek dostan rozwód. Tego samego dnia, wie kreska o upieczona rozwódka rozpocznie kolejny etap swojego kreskacia. Umówi się na randkę z Januszem i będzie z nim, witowa wolno.